Ci, że oddajemy Ci chwałę i uznajemy Jezusa jako Króla i Pana naszego i chcemy z Tobą, Jezu, jako Królu wsłuchiwać się w Twój głos dla Twojej chwały. Amen.
Amen.
A więc dzisiejsza Niedziela Palmowa, będziemy troszeczkę skrócimy te całe nasze nauczanie, dlatego że mieliśmy trochę gości i a, z Ukrainy. Błogosławimy wam, bracia z Ukrainy e, i siostry też, że służycie tam w tych ciężkich waszych chwilach i niech was Bóg wzmocni i prowadzi. A my spojrzymy jeszcze króciutko na te zagadnienie, uznanie Jezusa za Króla, za Pana naszego życia. I wiecie, jest taki tekst, zresztą wszystkie Ewangelie pokazują ten ostatni tydzień szczególnie Pana Jezusa, a więc ten wjazd Pana Jezusa triumfalny do Jerozolimy. I tutaj mamy, dzisiaj chciałem zaczerpnąć z tego tylko z Ewangelii Jana, gdzie naród, tak jak wiecie, kiedy Jezus jedzie na, do Jerozolimy, wiecie na co jedzie? Na swoją śmierć jedzie. Ale ludzie są pod wrażeniem tego, co się dzieje. Ewangelia właśnie Jana w jedenastym rozdziale opisuje zmartwychwskrzeszenie Łazarza. Czy wiecie, co to jest Betanii, niedaleko Jerozolimy? Ludzie o tym się dowiadują, ale nie tylko o tym. Oni już słyszeli o Jezusie tak wiele, że takie wielkie znaki i cuda się dzieją, a tutaj trup z grobu i to po trzech dniach wychodzi. A Jezus go wyzywa i on wychodzi z tego grobu. I ludzie są pod wrażeniem tego Jezusa. I oni, wiecie, i dodatkowo jeszcze ci ludzie, Żydzi, tak jest, oni oczekiwali Mesjasza, bo cały Stary Testament, wszystkie pokolenia, wszyscy ich nauczyciele mówili, że przyjdzie ten Zbawiciel świata, Mesjasz i tak dalej. I oni teraz myślą, to jest ten, to jest właśnie on. I dlatego wołają tutaj w trzynastym wersecie, jak widzicie, Hosanna, tak, wołali, błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pańskim, Król Izraela. Ale religijni ludzie mieli to do siebie, że chcieli nie tylko Jezusa zabić, ale i też Łazarza, żeby nie było świadków, bo widzieli, że cały lud idzie za nim, a ich religia, ich powiedzmy kościoły upadają martwe, tak? I dlatego też tutaj dzieją się te wielkie rzeczy, gdzie Jezus w tej chwale wjeżdża do Jerozolimy, ścielą tam dla niego szaty, palemki i tak dalej. I cały dzisiejszy kościół, każdy różny, przypomina ten triumfalny wjazd Jezusa do Jerozolimy. A wiecie, po prostu spełniają się proroctwa biblijne. Ja nie będę o tym dużo mówił, dlatego że mówię, że dzisiaj wszystko skrócimy, aby ten czas nas nie był przedłużony. Jest masę proroctw o przyjściu pierwszym Chrystusa. Ponad trzysta proroctw spełnionych. Tutaj mamy te proroctwa podane, mesjanistyczne proroctwa, które Bóg właśnie przepowiedział wcześniej przez swoich proroków, że przyjdzie taki Pan Jezus. Tak jest, jako Pan, jako Król, jako Mesjasz, czyli Chrystus, jako Syn Boga. I Bóg Ojciec przekazał dla swego Syna, dla swego Jezusa wszelką moc i autorytet na ziemi i na niebie. I On w tej mocy właśnie był na tej ziemi i w mocy Ducha Świętego czynił to i tamto. I znamy tę historię z Ewangelii. I tutaj zwróćcie uwagę, ja jeszcze raz wrócę do tego fragmentu, który był wcześniej wyświetlany, gdzie jest pokazana bardzo ważna rzecz, że było napisane coś w Słowie i my mamy Biblię, która jest zapisana Słowem Boga i tam było napisane: nie bój się, córko syjońsko, oto król twój przychodzi, siedząc na źrebięciu oślicy. Zwróćcie uwagę, szesnasty werset mówi, że tego początkowo nawet nie zrozumieli uczniowie jego. Lecz gdy Jezus został uwielbiony, wtedy przypomnieli sobie, że to było o nim napisane i że to uczynili, uczynili ci ludzie dla niego. Rozumiecie? Wszelkie szczegóły spełniają się z, z, odnośnie przyjścia Chrystusa. Było napisane między innymi w księdze Zachariasza dziewięć dziewięć, gdzie było im, wiecie, pięćset lat przed Chrystusem to było powiedziane. Słuchajcie, rozumiecie? Zapowiedzi te były prorocze zapisane w Biblii. Słuchaj, który jeszcze słuchasz. Biblia to słowo prorocze. Wyprzedza jutrzejszą gazetę. A tym razem to proroctwo wyprzedziło to wydarzenie pięćset lat później, które się wydarzyło na oczach ich. A i prorok zapowiedział słowo Boga. Mówił: wesel się bardzo, córko syjońska, wykrzykuj, córko jerozolimska. Oto twój król przychodzi do ciebie, sprawiedliwy i on zwycięski, łagodny jedzie na ośle, na oślęciu, źrebięciu oślicy. I tak, takie to wydarzenie właśnie się zdarzyło. Wiecie? I na początku, zobaczcie, nawet ci wierzący tego nie mogli zrozumieć. I muszę wam powiedzieć, że dzisiaj też jest wiele proroctw na temat dzisiejszego dnia, na temat tego obecnego czasu, na temat najbliższych wydarzeń, które się wydarzać będą. Słuchaj słowa prorocka, proroctwa. Słuchaj, proś, żeby Bóg ci pokazał słowo, abyś widział, co będzie następowało dalej, abyśmy byli przygotowani na co? Na powtórne przyjście Chrystusa, bo pierwsze już się dokonało, a teraz drugie. I dzisiaj ludzie, muszę wam powiedzieć, e, e, będą celebrować z palemkami i tak dalej. Fajnie jest i wesoło w kościołach, ale powiem, kochani, że mogą tylko martwą, że tak powiem, religijność celebrować. Zaraz o tym coś powiemy, ale jeszcze tutaj mieliśmy werset, zobaczcie. E, Ten król, który przyszedł, jego królestwo, pamiętacie, co Jezus powiedział przed Piłatem? Jego królestwo nie jest z tego świata. Jego królestwo nie jest stąd, bo gdyby było stąd jego królestwo, to by co byłoby?
To by była jego armia i rozwaliłaby to towarzystwo te, zarówno żydowskie, jak i rzymskie. Ale on i jego królestwo ma inne zasady królestwa. I o tych zasadach na inny raz powiem, kochani. Ja tylko je otworzę niektóre tutaj, ale to będzie, bo to jest rzeczywiście oddzielny temat, olbrzymi temat. I również te zasady, które w tej chwili wyświetlam, one nie są wszystkie wyświetlone Królestwa Bożego. Ponieważ dzisiaj ludzie mówią o królu, dzisiaj mówią o jego panowaniu, a, a wiecie co? A będą po prostu <laughs> dalej myśleli, tak, okej, okay, będą dalej myśleli, w jaki sposób po prostu żyć po swojemu i nie uważać na króla, nie słuchać króla. A król dał swoje słowo. Jeśli on rzeczywiście jest panem i królem, to słuchaj króla. Uważnie słuchaj. A gdzie jego słuchać masz? A kto ci powie o królu? Ludzie? Może tak, ale przede wszystkim znajdziesz objawienie króla w słowie Boga. Jeśli tego nie będziesz słuchał, to jak ludzi będziesz słuchał, to nie wiem, czy daleko zajdziesz, bo ludzie będą różne rzeczy mówili na temat Chrystusa i nawet teolodzy i tak dalej. A słuchaj to, co rzeczywiście On sam bezpośrednio już do nas powiedział. A więc wsłuchuj się w słowo i zobaczysz, że jego zasady tego słowa są całkiem inne niż zasady tego świata, niż prawa tego świata, niż mentalność tego świata, niż prawa ludzkie. Dlatego królestwo jego jest inne niż ten cały świat. I dlatego jeszcze może tylko przypomnę, że żyj słowem i wykonuj słowo. Bo Pan Jezus powiedział, ostatnia ta myśl tutaj jest powiedziana, zwróćcie uwagę, e, poznawaj wolę Bożą i wykonuj ją dokładnie. Bo Jezus, ten twój król, ten Pan, o którym mówisz, powiedział, że nie każdy, kto do mnie mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios, lecz ten, kto pełni wolę Ojca mego, który jest w niebie. I w owym dniu wielu mi powie, Panie, Panie, <laughs> czyż nie prorokowaliśmy w imieniu Twoim? W imieniu Twoim nie wypędzaliśmy ła, demonów i w imieniu Twoim nie czyniliśmy wiele cudów. Nieźle, co? A wtedy im powie ten Pan, nigdy was nie znałem. Idźcie precz ode mnie, wy, którzy czynicie bezprawie. Każdy więc, kto słucha tych słów moich i co robi z tymi słowami? I wykonuje, albo słucha jednym uchem, a drugim wychodzą. Rozumiecie? Więc popatrzcie, co tu jest powiedziane. Nie wystarczy mówić, że Jezus jest królem, że Jezus jest Panem z palemkami, bla, bla. Nie? Fajnie. I teraz celebrować piękne święta. Jeśli On rzeczywiście jest Panem i Królem, to sprawdź, czy tak Pan i Król mówi, jak ty żyjesz. Sprawdź, czy tak Pan mówi, jak kościoły reprezentują tego Pana i to, co robią, czy to to pańskie jest, czy to z Bożego Słowa wypływa, czy wymyślili sobie teolodzy.
Odstępczy. Tak jest, przez dwa tysiące lat z kosili, że tak powiem, Słowo Boże i, i swoje rzeczy wprowadzili w świat religijny. I dzisiaj celebruje się tam różne a, opalemki bardzo fajnie i potem jajeczka będą święcić, a potem będą e, święcić, co tam jeszcze, e, pokarmy. Czy to Pan tak mówił? Czy te zajączki to pańskie są też prezenty? Nie? Co one mają z Chrystusem do czynienia? Pomyśl o tym. I jeszcze mówią, Panie, Panie, tak? Nic nie mają, kochani. Więc, a, więc czyń wolę Jego, bo tutaj Jezus powie, wy, którzy czynicie bezprawie, czyli nieprawość, czyli nie idziecie po moim prawie, według mojego prawa, bo macie swoje idee na życie, również religijne. O tym więcej powiemy. Dlatego też świat wykonuje ogłoszone, dawno zapisane w Biblii proroctwa Boże, ponieważ napisano. Dlatego podniosę Biblię, jeszcze raz pokażę. Słuchaj słowo Boga, Boga, bo tam jest napisano to, co się miało wydarzyć, to, co się wydarzyło, to, co się teraz wydarza i to, co się będzie wydarzało. Napisano. Jezus, kiedy walczył z szatanem, mówił też napisano. Napisano jest w Słowie Bożym, a więc Słowem Boga. I my w Słowie Boga mamy trwać, w tym, co jest napisano. Nie? Okej? Więc tutaj nazajutrz liczna rzesza, która przybyła na święto, usłyszawszy, że Jezus idzie do Jerozolimy, nabrała gałązek palmowych i wyszła na jego spotkanie i woła: Hosanna! Błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pańskim, Król Izraela. Co oznacza Hosanna? Nawet wiem, że większość z nas nie wie, co oznacza Hosanna. Ale Hosanna to aramejski wyraz, nie polski wyraz, nie ukraiński, nie angielski. Okay. To oznacza zbaw. Panie, wyratuj. Wybaw teraz, ratuj, Panie Królu. Tak, tam Królu Izraela, ratuj. Dlaczego oni tak wołali? Bo byli pod okupacją. Bo byli pod okupacją. I teraz przyszedł ten, o którym zapowiedziano, co było napisano. I teraz, a, ratuj, wybaw, tak? Rozumiecie? To, to słowo oznacza, dlatego oni tak krzyczeli, Hosanna, błogosławiony, który przychodzi w imieniu pańskim, król Izraela, tak? A potem jego załatwili. I to brutalnie na krzyżu Golgoty. A potem, kiedy on już był w grobie, a nawet zmartwychwstał już później po trzech dniach, dwóch uczniów idzie do Emaus i tutaj ten fragmencik z tego myśl, z tej, tej całej rozmowy, tylko króciutki. A oni mówią do Jezusa, którego nie poznali, który gdzieś z nimi spotkał po zmartwychwstaniu, a oni mówią, co ty nie wiesz, co się stało w tej Jerozolimie? Tu chyba tylko jeden jesteś, który nie wiesz, o co chodzi, nie? Bo wszyscy wiedzą, wszyscy o tym mówią, że załatwili tego. A myśmy myśleli, że on A myśmy się spodziewali, że On, że On co? Że On rozwali to cesarstwo rzymskie, że On uwolni nas od ciemiężców, nie? A tutaj Jego załatwili. A myśmy się spodziewali, że On. A czego ty się spodziewasz po Jezusie, że On teraz na tej ziemi zrobi, kiedy ta ziemia jest y, coraz bardziej oszukana i będziemy, y, będą narody burzyć się i będą wieści wojenne i będą wojny i będzie zaraz wielki kryzys finansowy dla całego świata, nie tylko dla Ukrainy i Rosji, dla całego świata, bo embargo robią dla Rosji, a tak naprawdę to dla nas embargo robią. Nie wiem, czy zauważyliście, jakie podwyżki mamy cen paliwa, jakie podwyżki jedzenia mamy. Kto dostaje embargo? Putin? My dostajemy embargo, więc oszustwo jest dalej. Oni mówią na Putina embargo, a tak naprawdę cały świat ma embargo przez globalistów, bo oni zarządzają tym całym światem. Oszuści. Nie? I trzeba ich nazwać po imieniu. Nie? A myśmy myśleli, że On nam pomoże i nie będzie embarga, i nie będzie drożyzny, i nie będzie e, trudnych czasów. A, i my staniemy naprzeciwko tych wszystkich e, ludzi i rozwalimy tych globalistów. Takie masz myśli o nim, że Jezus będzie z tobą i rozwalimy ich? Nikt z nas nie rozwali ich. Im dane prawo jest mieć bezprawie teraz na świecie. I oni to bezprawie będą prowadzili aż do przyjścia Jezusa Chrystusa. I wtedy sprawiedliwość i Jego prawo i Jego mądrość zaistnieje. I jeśli ktoś z wierzących myśli, że rozwali ten system, albo jakieś partie rozwalą ten system, to się grubo myli, dlatego że nie słucha proroctw Jezusa Chrystusa, proroctw Bożych. I oczywiście powinniśmy sprzeciwiać się złemu, sprzeciwiać się kłamstwu, sprzeciwiać się zwiedzeniu, jakie jest na świecie, nie zgadzać się z tym, bo mamy być w prawdzie. W prawdzie Chrystusa i widzieć prawdę i wszelkie oszustwa, i wszelkie kłamstwa, i wszelkie e, fałszywe prawa, które są wprowadzone na świecie, obnażać, co jest fałszywe. Natomiast nie zmienisz tego systemu, bo ten system dostał prawo z góry, żeby ciemiężyć ten świat, bo ludzie dalej myślą o sobie i nie poznali Jezusa Chrystusa. I dlatego potrzeba było wstrząsu na przykład takiej w Ukrainie, żeby na przykład Ukraińcy bardziej lgnęli do Boga, co słyszeliśmy teraz w dwóch świadectwach od braci naszych. Nie? A, i trzeba chyba dla ciebie też wstrząsu, żeby, żeby obudzić się i wreszcie słuchać tego króla i rzeczywiście uznać go za króla i żeby on królował w twoim życiu i panował. Bo co będzie? Bo dalej będzie sytuacja tego typu, że myśmy myśleli, że monopol na chrześcijaństwo ma Rzym.
A myśmy myśleli, że Kościół powinien wyglądać z wieżyczkami i być cały jak muzeum zrobiony. Myśmy myśleli, że to tak powinien wyglądać Kościół. Nie? A myśmy myśleli, że ten, który tam przewodzi w Kościele, musi być w szatach długich, w sukience. Tak? Myśmy myśleli, że chrześcijaństwo powinno być tak wyglądać, że to, co nas nauczyli, to tak, to jest prawda. Sprawdzaj, czy tak król mówi. Myśmy myśleli, że trzeba pielgrzymować do obrazów, do świątyń, do, do tego, bo taka jest, bo tak nas nauczyli. A Bóg jest duchem. Myśmy myśleli. Co myśmy myśleli? To są nasze ludzkie. Myśmy się spodziewali, że tak powinno wyglądać chrześcijaństwo, że tak powinno wyglądać życie. A my myśmy myśleli, że Chrystus, prawda, przez nas, przez nasze strajki i bunty rozwali to towarzystwo. A oni nas mają wiecie gdzie. Nie? Więc nie respektują w ogóle. Nie? Myśmy myśleli. Więc myśl, tak jak myślał indyk o niedzieli. Tak? A, i rozumiesz? Myśmy myśleli, że Biblia to stara księga. Tak, ona tam coś tam mówi, ale, ale, ale napisano tam jest proroctwo o tobie, że źle myślałeś, że wracaj do myślenia Bożego. Bo Biblia to księga prorocza. I tak wiele można było powiedzieć, co myśmy myśleli, co było nie z Boga, nie z woli Bożej. I powie, idźcie ode mnie, którzy czynicie nieprawość, bo nie trwacie w moim słowie. A więc nie poznali osobiście swego Pana. Słyszeli o Nim od ludzi, różnych wierzących, tak? Teologów może, autorytetów w Kościele, ale nie spotkali się z Jezusem osobiście, a On nie wszedł w ich życie. Mają jedynie doświadczenie martwej religii i niosą piękne palemki i będą malować jajeczka, nieświęconki, dawać zajączki i tym podobne. Praktykując tradycje, martwe tradycje, niczym nie związane z żywą relacją z Chrystusem. A gdy życie kopnie, wiecie, w które miejsce? To wiecie, co się stanie? Będą wołać, gdzie jesteś, Panie? Pomóż! Hosanna, ratuj! To będą to wołać. Tak? Więc czekasz na kopnięcie? To czekaj. Na pewno cię kopnie. Życie. Więc, wiecie, myśmy myśleli po swojemu. A ile dzisiaj nas się podłączyło? Powiem do naszych ludzi. I to będzie nagrane i niech wszyscy posłuchają. Gdzie jesteście, kiedy Jezus powiedział, żeby nie opuszczać wspólnych zebrań, żeby zachęcać się wspólnie, żeby wsłuchiwać się w Słowo Boże. Czekacie, żeby was też kopnęło?
Tak? Czekacie? Doczekacie się. Nie? Pamiętacie, jak na początku był COVID? Codziennie mieliśmy spotkania na internecie. Wszyscy byli bardzo gorący i każdy, każdy się dzielił słowem Boga. A dzisiaj co? Już w piórka obrośliśmy się, przyzwyczailiśmy, poluzowali nam troszeczkę, tak? Czekamy znowu na kopnięcie, żebyśmy byli znowu z sobą razem i zbliżyli się do siebie? Tak jak niektórzy od nas, taka pewna grupa jest, jak tylko zachorują albo jakieś trudności mają, to wtedy wołają nas. Ciekawe. To trzeba takiego kopnięcia? Gdzie jesteś, Panie? Potrzebują ciebie? Hosanna wtedy? O, to znaczy, że ten król słabo króluje w ich życiu. A więc system tego świata i oficjalne religie będą blokować poznanie i doświadczenie życia z żywym Chrystusem. Tak, będą blokować, bo zobaczcie, co robili. Wtedy mówili faryzeusze między sobą, widzicie, nic nie wskóracie, oto cały świat poszedł za nim. A wcześniej jeszcze mówili, arcykapłani naradzali się, aby Jezusa i Łazarza zabić, gdyż wielu Żydów z powodu niego odeszło i uwierzyło w Jezusa. Tak? Będą chcieli zniszczyć ciebie, jeśli rzeczywiście królem jest Jezus i Panem twego życia i ty będziesz stawał po Jego stronie i będziesz Go proklamował, ogłaszał i będziesz świadectwo o Nim składał i będziesz mówił, słowo Boga jest słowem Boga, a to, co wierzysz, to mrzonki wierzysz i oszustwa religijne. Dlatego Pan Jezus czeka na ciebie, żebyś poszedł za Nim jako królem i mówi, pójdź za mną i naśladuj mnie. On chce uczynić z nas Jego naśladowcami, świadkami, narzędziami i On chce nas, nas panować. I Słowo Boże mówi, kto wytrwa do końca w zaufaniu Jemu, chodzeniu z Nim, tak jest, wierzeniu w świadectwie Jego, bycia światłością Jego tutaj na tej ziemi. Bo Jezus powiedział, kto wytrwa do końca, zbawiony będzie. A jeszcze powiedział taką myśl, jak przyjdę na ziemię, czy znajdę wiarę wśród ludzi? Czy rzeczywiście wierzyli i mówili, Panie, Panie? Czy byli rzeczywiście szczerzy przed Nim? Pan Jezus przyjdzie powtórnie, teraz już nie na osiołku, czy na oślęciu tam było czytane, tak? On teraz przyjdzie w chwale i w mocy, jako zwycięzca, pokonujący odstępczą ludność tych wszystkich, którzy nie słuchają tego Pana i Króla. I ten światowy system rozwali. Tak jest. I tutaj jest fragment, którego nie będę czytał, ale tutaj jest pokazany, że ten na białym koniu przyjdzie, ten, który jest wierny, prawdziwy, sprawiedliwy i sądzić i sprawiedliwie będzie walczył. On teraz już nie przyjdzie jak baranek, ale przyjdzie jako wódz, jako król, jako pan i wszelkie kolano przed nim się zegnie. I wszyscy będą biadać, następny werset mówi, fragment mówi, będą biadać nad nim wszelkie plemiona ziemi. Dlaczego będą biadać?
Co im się stanie, że będą biadać? Bo nie uznali Go prawdziwie jako Pana. Bo byli, mówili może Panie, może mówili Królu, Królu Polski jesteś. Słuchają Króla? Czy dalej do obrazków wchodzą? Czy dalej czczą figurki? No król to powiedział? W którym miejscu? Król właśnie zaprzeczył temu, aby tak robić, bo Bóg jest duchem i prawdziwi uczniowie i czciciele będą oddawać mu w duchu cześć i w prawdzie. I on takich szuka. Czy znajdzie ciebie? Czy będziesz dalej może pielęgnował swoją religijność, która nie jest oparta na Chrystusie, na Panu? Pan czeka na ciebie. Król królów i Pan panów przyjdzie i będzie miał zapalczywy gniew Boga Wszechmogącego, tu czytamy. Czemu? Bo odstępstwo zarówno systemów świata, jak i ludzi od Niego, pomimo że mogą być nawet religijni. Odstępstwo jest. Nie? Ale On przyjdzie na obłokach, teraz na białym koniu, z wojskami swoimi anielskimi i rozwali, tak, to towarzystwo, ten świat. Ale też i wszyscy będą biadać, którzy go nie poznali. Ale ci, którzy mają z nim relację, wiecie, co będą robić? Co będą robić? Podniosą swoje czoła, powią, wreszcie idziesz, Jezus, wreszcie porządek zrobisz, czekaliśmy na Ciebie tak długo, ha, chwała Tobie. I będą Go uwielbiać, a świat będzie przerażony, a oni będą w chwale i uwielbieniu dla Niego. Tak jest. Czy chcesz być tym, który autentycznie będzie widzieć Pana Jezusa, swego Zbawiciela, z palmami w ręku? Chcesz być tym? To słuchaj, tutaj jest fragment, który już kiedyś czytaliśmy z Apokalipsy. Tutaj słowo mówi, wiecie co? Że będą ludzie, którzy go będą widzieć <laughs> i będą go z palmami w ręku witać. Wiecie, kto to są? Nie będę o tym dużo mówił, ale ja już o tym mówiłem. Przeczytaj pią- yy, przepraszam, szósty rozdział, a piątą pieczęć. Kto to będzie? Przeczytaj ten siódmy rozdział od dziewiątego wersetu. Kto to będzie? I gdzie to będzie? Ci będą z palmami. Ale ci, którzy pozostaną tu na ziemi, będą mówili, alleluja, nasz Pan wreszcie przychodzi i zakończy ten ucisk i to oszustwo świata, które jest nad nami. Czy uznałeś Jezusa rzeczywiście za Pana i osobistego Zbawiciela twojego życia? Obecny świat i twoje ziemskie życie szybko przeminie. Tu chodzi o twoją, twoje życie, tak, o twoją wieczność również. Świat wokół ciebie ma usłyszeć, że Jezus, którego przebili, jest Synem Boga żywego, jest Panem Panów, Królem Królów, Sędzią Sędziów, tak, tych, którzy teraz sądzą nas, lekarzem nad lekarzami, bo oni też są śmiertelni i też są pod systemem, a niektórzy są uczciwi. Księciem pokoju.
Bożym Mesjaszem, ratownikiem, jedynym ratownikiem, jedynym Zbawicielem. On, który ma moc jedynie przebaczyć, oczyścić i dać ci życie wieczne, abyś miał pewność życia wiecznego. On jest jedyną prawdą, drogą i życiem, jedynym pośrednikiem do Ojca. Jedynym, mówię, słuchaj słowa, do Ojca w niebie. Wyzwolicielem, ratownikiem, tu i na wieczność. Na nim jedynie będziesz polegał. Mówi ten, który świadczy, Apokalipsa na końcu samym mówi. Tak przyjdę wkrótce. Amen, przyjdź, Panie Jezu. My czekamy na prawdziwą normalność, ale boską, Chrystusową. Dlatego mówimy, przyjdź, Panie Jezu, jedyny mój i świata Zbawicielu, Maranata. Amen, przyjdź, Panie Jezu.
Amen.